Siema, zapraszam was na następny odcinek Gothic Ludzie z Górniczej Doliny. No i lecimy wykonywać zadania.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Idziemy sobie pogadać z Fletcherem. Może powie nam coś na temat Neka, bo u złego nie ma żadnej kwestii, co jest dosyć dziwne. No może zadanie się uaktywni, jak go już znajdziemy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pewnie masz rację.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie dowiemy się, póki tego nie sprawdzimy. Aha, już rzut leci.
Powiedz, dokąd idziesz.
No nie, no idź sobie. Snafa sobie weźmie żarcie.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
I dotrzymam słowa! Proszę, weź te trzy porcje!
Dobra. Teraz Fletcher. Fletcher powinien być gdzieś przy arenie. Chyba tam stoi.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To Fletcher? Nie, nie to Skati.
Lepiej się w nic nie pakować.
Nie zwracaj!
No odczep się ode mnie.
Ludzie zawsze gadają.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
O, idzie właśnie w naszą stronę.
Od razu wiedziałem, że
Hej, ty!
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Tak? A dlaczego?
To nie mój problem.
Bo mnie tu nie ma.
A gdzie jesteś?
Czyżby? A gdzie jesteś?
Może?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi mieć oko na wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No dobra. O, znowu ten.
Zdecydowałeś się wreszcie.
Odczep się ode mnie.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
O, mamy teraz już zadanie z Nekiem. Może Janusz nam coś powie teraz.
No już, schowaj to!
Dobra.
Twoje szczęście!
No Janusz.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie, dalej nic ciekawego. A chociaż może jak...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie skończy.
No już! Twoje szczęście!
To nie mój problem.
Chciałbym zostać cieniem.
Czyżby? Rozmawiałeś już z Diego?
Jeśli myślisz, że...
Tak, rozmawiałem.
To świetnie.
Zawsze.
Słuchaj go we wszystkim.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To nie było zbyt mądre.
O, właśnie.
Pogadajmy.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zawsze to samo.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
To się już więcej nie powtórzy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To się już więcej nie powtórzy.
Pewnie masz rację. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mam już dość tej paplaniny. Jeśli myślisz, że...
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Okej.
Inni nie
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Kogo warto tutaj poznać?
Jak podpadniesz strażnikom, porozmawiaj z Grawo. Znajdziesz go na kąpielisku obok bramy do zamku.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
On zajmuje się ludźmi, którzy wplątali się w kłopoty.
To nie było zbyt mądre.
Zwłaszcza nowym zdarza się to niezwykle często.
Temu.
No dobra. Czyli mamy zadanko.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać?
Jeśli myślisz, że...
Tylko... Nie powinieneś wierzyć we wszystko. To nie było zbyt mądre.
Myślałem, że...
Nie, że nic nie mamy.
Zapewne masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tylko zachowaj dla siebie.
Witam.
Nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tak, trafiłem tu niedawno.
Że...
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Właśnie zwolniła się jedna chata.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
To się chyba nigdy nie skończy.
Wiedziałem, że będą kłopoty. Mam już dosyć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ludzie za...
Może oni coś będą wiedzieć o Neku.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
A o tym molu też mogą coś wiedzieć.
Od co?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się już nie powtórzy.
No widzę.
Musisz uważać na to, co
Myślałem, że to się już skończyło dawno
No okej.
mówisz przy obcych.
temu.
Dzięki za radę.
Co za gówno. Głupota.
No.
Znów szukasz kłopotów?
Jakich kłopotów?
To nie było.
Co za
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Rozumiem.
No dobra.
To się już więcej nie powtórzy.
Chyba się tutaj nie powinniśmy zabić. No właśnie. Tak, ten frajer dalej za nami lata. O. Tutaj wcześniej nie było tego. A, zajrzyjmy sobie do tej skrzyni. No, bez szału, ale zawsze coś. Mamy też tutaj Mordraga. Potem z nim będzie trzeba zagadać i wykonać to zadanie od Torusa.
Skończ tę paplaninę, co?
Ale to później. Jak się będziemy wybierać do nowego obozu. Na tą wieżę można wejść. Może tam coś będzie. Chociaż nie, w sumie to nie. W zwykłym Gothicu nic nie było, to i tutaj nic nie będzie raczej.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Może?
Zawsze to samo. Może, ale kogo to obchodzi?
To się już więcej nie powtórzy.
Mam już dosyć tej paplaniny.
No tak.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To się już więcej nie powtórzy.
Kopacz, kopacz.
Kiedyś takie
Pogadajmy lepiej o czymś.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Kopacz.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Nie, nie ma nic ciekawego tutaj.
To się już więcej nie powtórzy.
W dzisiejszych czasach
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To chodźmy do tego Grawo, który nam może coś powie ciekawego.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale nie chciałbym być w jego
A weźmy sobie, pogadajmy z Dustim jeszcze.
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu! Harowałem pod ziemią przez ostatnie 2 tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy, nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Myślę,
Nie podoba ci się tutaj? To dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Bo nie wiem, co mnie tam czeka. Miałem tutaj kumpla, nazywał się Melvin. Poszedł do obozu na bagnie jakiś tydzień temu. Ale od tej pory nie mam od niego żadnych wieści. Dopóki się do mnie nie odezwie, wolę się stąd nie ruszać.
że będą kłopoty.
Nie, nie, bo zaraz będzie chciał od nas kasę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Polećmy do tego Grawo, może on coś powie o tym całym kopaczu.
To się chyba nigdy nie skończy.
To nie było zbyt mądre. Kiedyś takie lepiej się do tego nie...
Hopsa.
Zapewne masz rację. To już się więcej nie powtórzy.
Czekaj.
Jeśli myślisz, że...
No. To mów nam, co tam ciekawego wiesz.
Lepiej się w nic nie pakować. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jeśli myślisz, że...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od co?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. To się już więcej nie powtórzy.
To nie było zbyt mądre.
Poszedł na rynek.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
W tej historii musi być jednak ziarno
Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie było zbyt mądre.
prawdy.
Nie chciałbym być
Co słychać?
Odkąd rzuciłem robotę w kopalni, nie mogę narzekać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
A skąd bierzesz środki na utrzymanie?
Pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów.
Myślisz, że...
Jeśli podpadniesz któremuś z wpływowych ludzi, zgłoś się do mnie. Razem coś wymyślimy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No spoko.
Mam już dość tej paplaniny.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co? Myślałem, że to... To nie mój problem.
Głupota.
Powinniśmy go znaleźć na rynku. To jest rynek chyba. No. Teoretycznie to jest targ.
Nie mój problem.
No ale dobra, może Fisk coś będzie wiedział.
W tej historii musi być
O.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
jednak ziarno prawdy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie mój problem.
Ludzie zawsze gadają.
To się chyba nigdy nie skończy.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No dobra. Dexter.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie będę dalej słuchał.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O! I szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak? Dobra. Możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
Co za...
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom.
Może...
To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Chciałbym go od niego odkupić.
Zapewne masz rację.
Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju. Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To już się więcej nie powtórzy.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna.
Co za...
Udawaj, że chcesz do nich dołączyć.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów.
To się już nie powtórzy.
Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Być jednak ziarno prawdy.
To nie będzie łatwe. Co będę z tego miał?
Prędzej czy później Diego zapyta mnie, co o tobie sądzę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zgadnij, od czego będzie zależała moja odpowiedź.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Kiedyś takie sprawy. Zapewne masz
Dobrze,
Lepiej się do tego nie
rację.
zobaczę, co się da zrobić.
mieszać. Lepiej się do tego nie mieszać.
To już się więcej nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dziwne.
To nie było zbyt mądre.
I?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pewnie wysłał go po jakieś
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
roślinki. No. Może być nieciekawe.
To nie mój problem.
Rozumiem.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Nie chciałbym być teraz w jego
No dobra.
Hej, ty!
skórze.
Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Nie, na razie dzięki.
Kiedyś takie sprawy... Ludzie zawsze.
Pogadajmy się.
No ale dobra.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Musisz uważać na...
Powinieneś wierzyć we wszystko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co? Lepiej się do tego nie mieszać.
A to kto? Derek. No to ci historia.
Kim jesteś? Nie.
No okej. O, Nek. Jeszcze jakiś szkodnik tam stał. Dosyć dziwne. No ale dobra, załatwmy kretoszczury i pogadajmy z tym szkodnikiem.
Zaraz z nim pogadamy. Ale ustawmy się przy wyjściu, jakby trzeba było uciekać. No właśnie. Może go pobijmy. Kurde. Trochę silny. Dobra, nie ma sensu się z nim bić. No dobra. Będzie się trzeba dowiedzieć czegoś na ten temat. Ciekawe, gdzie pójdzie. No tak, w stronę starego obozu. Znaczy nowego. Dobra, rozwalmy te dwa ścierwojady. Pięknie. O, tu jest jakiś gościu jeszcze. Ale zbierzmy sobie te rzeczy. Orkowe ziele. Zajrzyjmy do skrzyni. Darmowy wytrych, nie będę narzekał. Zapiszmy. I idźmy pogadać z tym z cieniem. Ralf. No nareszcie. Nie. No dobra, postaram się to przynieść.
Co chcesz z...
Zabili mi jaszczura.
Co
No znowu.
Co chcesz z...
Mamy go. Dobra, z niego nic nie zbierzemy.
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
To się chyba nigdy nie skończy.
Dobra, to w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek.
Myślałem, że to się
No to do usłyszenia. Cześć.